Czy znasz sygnalizator S4? Sygnalizator S4 to kluczowe narzędzie regulujące ruch na pasach jezdni, szczególnie w miejscach, gdzie zmieniają się zasady korzystania z poszczególnych pasów ruchu. Oto, co oznaczają jego sygnały. Zielony sygnał – zezwolenie na wjazd na pas ruchu, nad którym sygnalizator jest umieszczony. Możesz kontynuować jazdę. Czerwony sygnał – zakaz wjazdu na pas ruchu, nad którym sygnalizator jest umieszczony. Gdzie możesz go spotkać? Na drogach wielopasmowych z dynamiczną organizacją ruchu. W tunelach, gdzie niektóre pasy mogą być czasowo zamykane, na mostach, gdzie regulacja pasów zwiększa przepustowość w godzinach szczytu. Dlaczego to ważne? Stosowanie się do sygnałów S4 zapewnia płynność ruchu i bezpieczeństwo na drogach. Pamiętaj, by zawsze zwracać uwagę na sygnalizatory umieszczone nad pasami. Spotkaliście się z takim sygnalizatorem w swojej okolicy? Dajcie znać w komentarzach. Nie czekaj, zasubskrybuj nasz kanał na YouTubie, zapisz się na kurs i naucz się jeździć po Poznaniu z OSK Bravo.